Halo, halo, dzień dobry, radio RMF FM, najlepsza muzyka z tej strony. Dzwonimy w sprawie konkursu Losuj Numer. Pani numer został wylosowany spośród tysięcy numerów, które mają szansę wzięcia udziału w konkursie.
Tak?
Została pani szczęśliwcem. Ma pani szansę w tym momencie wygrać 5000 złotych. Oczywiście zasady konkursu są jasne, musi pani zaśpiewać dowolną piosenkę w ciągu 10 sekund, a wygrana należy do pani. Oczywiście piosenka musi zgadzać się z oryginałem. Jeśli ma pani ukończone 18 lat, może pani się zgłosić do konkursu.
No, nie wiem, co mam powiedzieć.
Oczywiście 5000 złotych należy do pani. Rozmowa zostanie jutro wyemitowana na antenie radia o godzinie 12. Oczywiście, gdy pani nie chce, by ta rozmowa została wyemitowana, nie zostanie wyemitowana, ale 5000 złotych należy do pani, gdy wywiąże się pani z zasad konkursu.
Ja mam się zgłosić?
Oczywiście nie, konkurs już trwa. Teraz pani wystarczy, że zaśpiewa piosenkę w ciągu 10 sekund, a wygra pani 5000 złotych. Piosenka może być dowolna. Jeśli pani nie chce wziąć udziału w konkursie, inna dowolna osoba może z pani rodziny, pani koleżanka, kolega.
Aha, ale to co, ja mam wybrać jakąś piosenkę i zaśpiewać?
Oczywiście piosenka jest zupełnie dowolna. Nie puścimy żadnej pani melodii, ponieważ większość osób nie zna melodii, które puszczamy, ale zaznaczamy, że piosenka musi się zgadzać z oryginałem. Nie może pani wymyślać słów, piosenka musi być oryginalna.
Teraz mam wyśpiewać?
Oczywiście, w ciągu 10 sekund bezbłędna piosenka i 5000 złotych wędruje do pani.
Aha. Zaskoczył mnie pan tym.
Oczywiście i jeszcze, jeśli pani chce wziąć udział w konkursie, prosimy jeszcze również o wyrażenie zgody, czy chce pani, by ta rozmowa została jutro wyemitowana o godzinie 12 na antenie radia.
Nie, nie chcę.
Nie, nie chce pani, dobrze, rozumiemy. To za 3 sekundy rozpoczniemy nagrywanie piosenki. Zaznaczam, że nagroda zostanie wysłana w ciągu 5 dni roboczych. Uwaga, 3, 2, 1, proszę bardzo.
<laughs> Po prostu mnie zablokowało.
Halo, dobra, uwaga, uwaga, stopujemy nagranie, stopujemy. Halo, halo, jest pani przy telefonie?
Jestem.
Może ktoś inny, może pani oczywiście się namyślić, zanim zacznie pani śpiewać piosenkę. Oczywiście, nie wiem, może ktoś inny z rodziny śpiewać, dzieci, dorosły, inny.
Obojętnie jaką piosenkę?
Obojętnie jaką piosenkę. Oczywiście może pani się zastanowić chwilę. Halo?
No,
Zastanowiła się pani?
No nie mogę zdecydować.
Obojętnie piosenka.
Powiedzieć, no jaką piosenkę?
Oczywiście może zaśpiewać ktoś inny z rodziny. Jeśli pani nie chce żadnej piosenki śpiewać, inna koleżanka, ale 5000 zł powędruje do pani, gdy pani zaśpiewa piosenkę.
No właśnie, to bardzo, bardzo zaskoczona jestem i rzeczywiście umiem trochę piosenek, ale tekstu w tej chwili, no tak szybko.
Oczywiście niech pani się nie przejmuje. Rozmowa nie zostanie wyemitowana jutro o godzinie 12 na pani życzenie, a jednak 5000 zł powędruje do pani. Wystarczy zaśpiewać dowolną piosenkę. Jest naprawdę pani ogromną szczęściarą, że akurat pani numer wylosowaliśmy w dzisiejszym konkursie, więc naprawdę takiej szansy się nie marnuje.
Jakąkolwiek piosenkę.
5000 zł praktycznie za nic może powędrować do pani. Wystarczy zaśpiewać dowolną piosenkę.
Małgośka, Małgośka, głupia.
Uwaga, uwaga, jeszcze proszę mnie nie śpiewać. Za 3 sekundy rozpoczniemy nagrywanie piosenki. 3, 2, 1, już, prosimy.
Małgośka, głupia, Małgośka, głupia. Nic mi nie przyszło do głowy. No.
Oczywiście spokojnie, spokojnie, ma pani 3 podejścia. 3 podejścia. Jeśli to nie wyjdzie, pierwsze oczywiście niestety zakończone porażką, może pani wybrać dowolną inną piosenkę, w której się pani czuje. Może wejść pani do internetu, wydrukować sobie tekst. Po prostu dowolne. Musi po prostu pani zaśpiewać piosenkę, a my za to zaśpiewanie damy pani 5000 złotych. Oczywiście może pani w każdej chwili zrezygnować z konkursu, ale niestety nagrody
Nie, nie. Szkoda by było.
oczywiście rozumiemy.
No.
Uwaga, naprawdę jeszcze wielu szczęśliwców jest przed nami, więc jeśli pani by mogła...
Mogą być dla dzieci?
Oczywiście, oczywiście, to jest dowolny wybór. Uwaga, niech pani zaznaczy, kiedy pani zaczyna, by nasz znawca tekstów, Jacek Kozyra, sprawdzał, czy tekst jest prawdziwy z oryginałem. Halo?
Tak, tak.
Czy chce pani śpiewać?
Chciałabym zaśpiewać kiedyś.
Dobrze, to prosimy.
Stary niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi, my się go boimy, na palcach śpimy, jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie.
Halo, halo? Tekst został zaśpiewany prawidłowo. Oczywiście 5000 złotych wędruje do pani w tym momencie. Niech pani okaże swoją radość, bardzo prosimy.
Nie, <laughs> niesamowite, nie wierzę w to. Nie, po prostu nie wierzę.
Halo, halo, bardzo dobrze, że pani nie wierzy, ponieważ to jest zwykły żart. Została pani wkręcona przez swoją koleżankę, która prosiła o... podała pani numer, prosiła o wkręcenie.
Aha, no ładnie.
No właśnie. My dzwonimy z radia RMF FM. Koleżanka się jednak nie przedstawiła. Powiedziała, że prosimy o wkręcenie danej osoby, podała tylko numer. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.
No, do usłyszenia.